Witajcie moi drodzy, z tej strony GryManiak, a ja mam dla was fajną, kolejną fajną modyfikację, tym razem Additional Game Settings. Zobaczcie, jak fajnie możecie sobie poustawiać. Możecie sobie poustawiać różne rzeczy tutaj. Zmienić kolor na przykład interfejsu na taki z Farminga 22. Możecie sobie zrobić tak, że na przykład tą kropeczkę będziecie mieli tylko podczas interakcji, gdzie będziecie chodzić do pojazdu i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie wyłączyć, włączyć różne funkcje. W tym też możecie sobie tak posegregować sklep, że będziecie na przykład mieli tylko mody DLC, tylko oryginalne maszyny lub mody DLC i lub same DLC. Naprawdę bardzo, bardzo fajny bajer. Moi drodzy, ta modyfikacja wprowadza fajne zmiany, w tym na przykład możecie ustawić sobie kolor zegara, w którym narożniku chcecie mieć ten zegar i na przykład jeszcze co chcecie z tym zegarem zrobić. Możecie ustawić na nim godzinę, godzinę aktualną, godzinę plus temperaturę. Naprawdę różne bajery. To jest kolejna modyfikacja w moim zestawieniu, która musi się pojawić u Was na Waszym komputerze, bo bez tego to naprawdę, uwierzcie mi, nie da się grać. Mówił dla Was GryManiak. Pamiętajcie, żeby obserwować kanał i dawajcie serduszka. Jeszcze chciałbym przy okazji Was zaprosić na mojego YouTube'a, gdzie postanowiłem zrobić specjalnie dla Was serię z mapy Hutan Pantai. Od zera gramy sobie na spokojnie i rozwijamy gospodarstwo. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się cieplutko i pobierajcie modyfikacje.